Moi drodzy przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kochani, dzisiejszy przekaz to jest przekaz od grupy arkturiańskiej. Moim zdaniem bardzo potrzebny teraz, bardzo głęboki i bardzo mądry. Patrząc na to, co się dzieje na zewnątrz, trzeba naprawdę pogrążać się w siebie, żeby te trudne, ale jakże bardzo ciekawe czasy żyć godnie i szczęśliwie. Na ile to się da, ale da się ten spokój i szczęście znaleźć tylko w sobie. I o tym będzie tu mowa w tym przekazie. Witajcie, drodzy ziemianie. Wiedzcie, że my i wielu innych, którzy obecnie z wami współpracują, szanujemy i doceniamy pracę, którą wykonujecie na pierwszej linii frontu. Nawet jeśli czujecie, że nic nie robicie, wiedzcie, że sama obecność waszego stanu świadomości pomaga podnieść zbiorowy świat. Pomagamy ziemskiemu procesowi wniebowstąpienia z tej strony, ale czeka na was trudniejsza praca. Praca w nim, nie będąc od niego. To jest wiadomość o zaufaniu. Przybyliście na ziemię pełni nadziei i podniecenia, pewni, że jesteście dobrze przygotowani do odgrywania roli w procesie wniebowstąpienia Ziemi, ale po latach oczekiwania, pozornie bez żadnych zmian, wielu z was odkrywa, że wasze zaufanie do procesu słabnie. Zadaj sobie pytanie, czy ufałeś trójwymiarowym wyobrażeniom o procesie wniebowstąpienia, jak będzie lub powinien wyglądać, rozwijać się i kiedy. Energia wniebowstąpienia jest obecnie odczuwana przez większość jako osłabienie zaufania, które większość zawsze żywiła do rządu, opieki zdrowotnej, edukacji i przywódców religijnych, co wskazuje na zbiorowe przebudzenie i osobistą siłę. Osłabienie zaufania i zwątpienie w ugruntowane autorytety, jakkolwiek subtelne, są oznaką zmiany i przebudzenia procesu wniebowstąpienia.
Nawet przebudzeni duchowo mogą ulec pokusie utraty zaufania, patrząc na świat chaosu, wojen, nasilających się ataków przemocy, klęsk żywiołowych i przywódców, którzy bardziej koncentrują się na reelekcji i graniu w króla zamku niż na pracy dla dobra tych, którym zostali wybrani służyć. Możesz zapytać, czy myliłam się w tym wszystkim? Czy rzeczywiście istnieje boski plan? Czy Ziemia naprawdę wznosi się do wyższego wymiaru? Jesteś duchowo gotowy i przygotowany do pracy, dla której przyszedłeś, a mianowicie do życia w trójwymiarowym świecie, ale nie do niego przez świadomość, która rozumie, że negatywność szerząca się teraz na całym świecie wskazuje na obecność światła o wysokiej częstotliwości, które niszczy wiele rzeczy, które utrzymują ludzkość w niewoli. Świątynie zbudowane na piasku muszą zawalić się i rozpuścić zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, aby zastąpić je czymś, co ma nowy i wyższy rezonans. Nawyk interpretowania problemów świata jako problemów trójwymiarowych, które nie mają nic wspólnego z procesem wniebowstąpienia, pozostaje silny. Porzuć wszelkie wyobrażenie o tym, jak rzeczy powinny lub nie powinny być, ponieważ ludzki umysł nie jest w stanie zobaczyć szerszego obrazu. Stań w świetle swojej wyższej duchowej świadomości i po prostu obserwuj. Energie o wysokiej częstotliwości, wylewające się w tym czasie na Ziemię, a także te, które automatycznie nosisz ze sobą w świadomości, służą do zniszczenia tego, co im nie odpowiada. Oznacza to, że wiele tradycji, wierzeń i tak zwanych właściwych ścieżek wciąż się załamuje. Fałszywe przekonania są tworzone, utrzymywane i podtrzymywane tylko przez wiarę w nie, a nie przez Boga. W miarę jak coraz więcej ludzi budzi się do jedności i wyższych prawd, wiele z tego, co powstało z wierzeń w dwoistość, rozdzielenie i dwie siły, po prostu zniknie. Możesz być zaskoczony tak wieloma klęskami żywiołowymi, ale pamiętaj, że Ziemia też jest żywą duszą, która musi również oczyścić kieszenie z niższej rezonującej i gęstej energii. Ciało i drogi wodne Gai zostały bezmyślnie zanieczyszczone, zbudowane, wykorzystywane do wojny. Jej części wyczerpane, ropa naftowa, minerały i tak dalej.
Wykorzystywane jako wysypisko śmieci i odpadów nuklearnych, pokryte betonem, ścięte, zatrute i uważane za coś, co ludzie od pokoleń mogą wykorzystywać samolubnie, aby uzyskać korzyść finansową. Gaja jest żywą duszą, boską ideą w umyśle Boga i ona postanowiła odzyskać siebie. Drugą i ważną kwestią dotyczącą klęsk żywiołowych jest to, że dla ludzi są one wprowadzeniem do idei jedności. Często służą otwarciu serc i umysłów tych, którzy uważali się za oddzielonych od problemów lub potrzeb innych. Po raz pierwszy zaczynają dostrzegać, rozpoznawać, a nawet pomagać potrzebom i trudnościom innych. To może być ich pierwszy krok w kierunku jedności. Wszystko, co jest zawarte w boskiej świadomości, jest nieskończenie utrzymywane na miejscu przez boskie prawo, którego nie można złamać ani zmienić. Gdyby potrzeba, choroba, ograniczenia lub niezgoda jakiegokolwiek rodzaju zostały zawarte w boskiej świadomości, istniałyby automatycznie na zawsze. Byłyby utrzymywane na miejscu przez boskie prawa i nigdy nie mogłyby zostać zmienione ani uzdrowione. Dlatego głupie jest prosić, modlić się lub składać ofiary jakiejś trójwymiarowej reprezentacji Boga, próbując zmusić Go do naprawienia, uzdrawiania i zmiany tego, co nawet nie istnieje w rzeczywistości i po prostu daje więcej energii iluzji. Uwierzcie, że ponieważ istnieje tylko jedna, ona jest podstawą, prawem i istotą wszystkich rzeczy. Skąd mogło pochodzić cokolwiek innego niż to? Wiedząc i akceptując to, automatycznie rozpoczynasz swoją ewolucję i ewolucyjną ścieżkę do stania się świadomym stanem świadomości, w którym te prawdy zaczną być następnie wyrażane na zewnątrz. Nigdy nie trać z oczu faktu, że intelektualna wiedza o pewnej prawdzie jest tylko pierwszym krokiem. Musi stać się naszą świadomością, zanim będzie mogło się zamanifestować, ponieważ świadomość jest substancją formy. Świadomość duchowa oznacza, że nie oceniasz już wyglądu na podstawie konwencjonalnych przekonań na temat tego, jakie rzeczy powinny być lub nie powinny być, aby były właściwe. Odrzuć wszelkie przekonania o tym, co jest dobre i złe, prawdziwe i nieprawdziwe, i wiedz, że dobre materialne przejawy są tak samo iluzoryczne jak złe.
Bóg i kropka. Pozwól sobie na akceptację i pełne zaufanie, że Bóg naprawdę istnieje. Nieskończenie wyrażającej, objawiającej się jako przekonania przeciwne do tego stanowią ukształtowanie przez umysł wyobrażenia o rzeczywistości iluzji. Zadaj sobie pytanie, czy wszechobecny Bóg mógłby czerpać przyjemność z cierpienia i niszczenia siebie w postaci ludzi, ziemi, zwierząt, duchów natury, natury i wielu innych form życia, o których ludzie nie są świadomi. Jeśli tylko jest jedno życie, dlaczego większość uważa siebie za oddzielonych od innych form życia? W jaki sposób samowystarczalne źródło może kształtować się jako coś destrukcyjnego dla siebie? W co wierzę? Kto i co jest Bóg mojej świadomości? Odpowiadaj na wewnętrzne wątpliwości, które mogą pojawić się w twoim umyśle, przypominając sobie, że obfitość już tam jest, bezpieczeństwo już tam jest, zdrowie już tam jest, harmonia już tam jest, pewnia już tam jest. Nie ma potrzeby walczyć, modlić się, odprawiać ceremonie i rytuały, prosić lub błagać, przynosić ból i cierpienie Bogu w wierze, że Bóg kocha twoje cierpienie, chodzić do kościoła lub powstrzymywać się od wszystkiego, co ludzkie i tak dalej, aby to osiągnąć, który jest już w pełni obecny w tobie, jak i ty. Wierz, ufaj i żyj prawdą, a stanie się to stanem świadomości, który zna i doświadcza. Wszystko, czego szukałaś, już jest. Jesteśmy grupą arkturiańską.